Cześć, witajcie na kolejnym odcinku, a ja na dziś mam przygotowane tutaj zdrapki za 58 zł i mam krzyżóweczkę małą, mam ekstra pensję, laki zdrapka, owocowa eksplozja, różowe diamentowe, mam jeszcze jadę do Vegas, starożytny skarb oraz ekstra linię. I właśnie tutaj od zdrapeczki sobie zacznę. <clears throat> Tej malutkiej z numerem 50. Przepraszam za moje chrząkania. M I L M. Tutaj jest tu. O oraz W. Tu. I to by było wszystko. C i U. No to tyle. Dobra, to dalej. Y i I. Może później coś tam jeszcze wskoczy. Albo się znajdzie. Teraz S i V. S, S, B i D. Tu, tu jest D, P oraz H. Tutaj literka H jest tutaj. I dalej N, A. Tworzy się P. Tutaj pierwsze. N, I, A. Tu, tu, tu. Tu jeszcze N. I tutaj N. No dobra, teraz F i J. Literki takie są, ale według mnie nic nie ma. Dokładnie, nie ma nic. Więc ekstra pensja numer 8. Tutaj ta nowa wersja, bo jeszcze są dwie. Więc cały czas 8 nie wygrywa, 17 nie, 6, 4, 25 nie ma. Napis 13, ach, myślałam, że to jest 13, to było 31, 32 i na końcu 3. Dużo oboków dziś na tej zdrapce. Nie ma nic. No to laki zdrapka, ostatnia z paczki, numer 50.
I wygrywa 37, 29, 6 i 22. A mam 24, 4, 33, 25, 7, 27, 28, 12, 23 i 36. No, co jest zdrapki? Dobrze, kolejna za piątkę, owocowa eksplozja numer 17. Tutaj mamy awokado i winogrono. Nie chcę zdrapać kontrol. O, to jest truskawka, winogrono, winogrono tu, awokado, awokado. No właśnie, te kontrolne tak są poumieszczane. Figa i banan. Tutaj, tu banany, banany. Ananas i kokos. Tutaj, tu, tu. Kokosy. No to chyba wszystko. Tu mam jeszcze karambola i gruszka na dole. Tutaj, tu. Karambo, gruszki. I tu karambo. I jeszcze jedno jest tutaj. Truskawka i pomarańcza. A chciałam drapać truskawkę tutaj właśnie. No dobra, to by było na tyle. Tu jeszcze widzicie karambo. Nie zmazałam. Arbuz i jabłko. Arbuz. Arbuz daje linię. Fajnie. Jabłuszko, tu arbuzy. Arbuz, jabłko. No i ostatnie dwa to jest wiśnie i melon. Tutaj melon, melon. To tyle. A pod linią jest piąteczka. No dobrze. Pierwsza wygrana już jest. Dobra, i piątka, prawda? Różowe diamentowe 7 z numerem 17. A, tamta też była z 17 owocową. Oczywiście tu pozdrawiam Mateusza. R. Mateusz. On ma zawsze ulubiony. Mówi, że to jest ulubiony jego numer. 2. No szukam siódemki. Nie ósemek, nie dziewiątek. No czemu tak po dwie? 3, 2, 5. Jest 7. Jest, jest. Mateusz wygrana. Dobra. I wpadła dyszka. Czyli siedemnastki szczęśliwe. B i B.
No to teraz jadę do Vegas, numer 11. Zobaczmy tu dolarek, potrzebny dolar. Jeszcze gdzieś tam zdobyłam tą zdrapkę. Tutaj podkowa, gwiazda, cytryna, ananas, kawa, dzwon. Szkoda, że się kończy. Dwa razy korona, gwiazda, palma i nie ma dolarów. Niestety. Tutaj jakieś kontrolne różne. I kolejna ze zdrapek, starożytny skarb numer 23. Trzy takie same symbole potrzebne. I są trzy winogrona. Tu jeszcze harfa, ale drapę, bo lubię. Do końca. Słońce. Jest harfa i dwa razy piramida. Kleo, łuk, jest harfa. Będzie bonus. Będzie bonus. Dokładnie. Reszta nie ma, czyli dwie wygrane są. Jest faraon, ibis, wielbłąd i sfinks. Tutaj nie ma. I ostatnia Kleopatra, statek, hełm, hełm i hełm. Jest wygrana na końcu też. Dobrze, to co sprawdzamy najpierw, może tu 20, tu 20 i bonus jest dyszka, jest 50 zł. Ale super. Ale super, że tutaj starożytny skarb daje 5 dyszek. I jeszcze została mi ekstra linia z numerem 13. Lubię trzynastki. Parasol i kości. Tutaj kości. Czy ja się rozkojarzyłam tym starożytnym? Nie widzę parasola albo nie ma? Nie widzę. Serce i diament. Tutaj serce i diamenty. Podkowa i ptak.
Podkowę widziałam. Tak, tutaj. No, jeszcze tu. I jeszcze jedna. I kolejna, i kolejna. Ale ptaka nie ma. Klucz i księżyc. Też chyba coś mi migło. Tak. Klucz i księżyc. Tutaj. Klucz, księżyc, klucz i klucz. I jeszcze jeden klucz. Rolki i kwiat. Tutaj kwiat. I kolejny. A tutaj rolki i kwiat. Słoń, cytryna. No to tu u góry. Tutaj. Kolejny słoń. Jest cytrynka i słoń. Tu mam jeszcze kraba i druga strona to tęcza. Krab, tęcza, tęcza. No dobrze, przegapiłam kraba, czy go nie ma? Chyba nie ma. Sakwa i biedronka. No też nie widzę. Dzwon i balony. Tutaj balony. Balony, dzwon, balony. Tu też, tu też. I dzwon, i dzwon. I kolejne dwa symbole, gwiazda i klapki. O, tutaj są gwiazdki. Gwiazda, klapki i gwiazda. Wiatrak i leżak. Tutaj, tu leżak. O, tu jeszcze był dzwon. Tyle. Czapka oraz lody. Czapka jest. Tutaj są lody. Czapka, czapka. Czapka, lody. I już nic. Ostatnie dwa to popcorn i korona. Popcorn, korona. Tutaj, tu i korona. Ale wychodzi, że nic. No dziś trzynastka nie dała. Nie ma. No nie ma nic, ale dobra. Tutaj zdrapki przegrane uciekają na bok. A perełka na dziś to starożytny skarb, którym tutaj 50 zł się chowało. Do tego dokładam różowe diamentowe 7 ma 10 zł i 5 zł w owocowej eksplozji. Czy mam 65 na 58?
Z plusem. Juhu! Super, że plusik. I bardzo Wam dziękuję oczywiście za wszystkie komentarze, subskrypcje. Staram się tam odpisywać, czasem z opóźnieniem, ale no tak jest. Ale odpisuję. Dziękuję Wam bardzo. Pa!